Rozdział siódmy. Winston obudził się zalany łzami. Zaspana Julia odwróciła się do niego, mrucząc niewyraźnie. Co się stało? Śniło mi się... Zaczął, po czym przerwał. Nie umiał pojąć tego, nie umiał ująć tego słowa. Oprócz samego snu było jeszcze związane z nim wspomnienie, które nawiedziło go parę sekund po przebudzeniu. Leżał z zamkniętymi oczami, pogrążony w półśnie. Był to wspaniały, świetlisty sen, w którym przed Winstonem roztaczało, roztaczało się całe życie, niczym pejzaż w letni wieczór po deszczu. Wszystko działo się wewnątrz szklanej kuli, lecz powierzchnia szkła stanowiła jednocześnie sklepienie nieba. Wnętrze wypełniało zaś miękkie światło, zapewniające znakomitą widoczność, nawet na znaczną odległość. Ważnym motywem w tym śnie, jeśli nie najważniejszym, był zapamiętany gest matki. Ujrzał go ponownie trzydzieści lat później, podczas kroniki filmowej, kiedy żydowska kobieta próbowała ochronić ramionami swojego synka na chwilę przed tym, jak ostrzał z helikoptera rozerwał oboje na strzępy. Wiesz, do tej pory wierzyłem, że zamordowałem matkę. Dlaczego ją zamordowałeś? Zapytała Julia przez sen. Nie dosłownie, nie fizycznie. Sen przypomniał mu ostatni raz, kiedy widział matkę, a w ciągu kilku chwil po przebudzeniu wróciła do niego cała konstelacja drobnych zdarzeń towarzyszących tamtej chwili. Musiał wypierać je ze świadomości przez wiele lat. Nie miał pewności, sądził jednak, że musiał, wtedy, musiał mieć wtedy co najmniej dziesięć lat, może dwanaście. Ojciec zniknął wcześniej, o ile wcześniej nie pamiętał. Przypominał sobie jednak całkiem dobrze niepewność i trudy tamtych lat, panikę podczas nalotów, ukrywanie się na stacjach metra, piętrzące się wszędzie sterty gruzu, rozlepiane na rogach ulicy niezrozumiałe manifesty, bandy młodzieży poubierane w identyczne koszule, w identyczne koszule, ogromne kolejki do piekarni, przerywany ogień karabinów maszynowych w oddali, a przede wszystkim to, że nigdy nie starczało jedzenia. Pamiętał długie popołudnia spędzane wraz z innymi chłopcami na plądrowaniu koszy, koszu z odpadkami i wysypisk, gdzie znajdowali czasem twarde części kapuścianych liści, ziemniaczane obierki, a także czerstwe skórki chleba, które dokładnie czyścili z popiołu, a także na oczekiwaniu na przyjazd ciężarówek transportujących paszę dla zwierząt, bo kiedy podskakiwały na wybojach, niekiedy wypadało z nich trochę makuchów.
Po zniknięciu ojca, matki nie ok- matka nie okazywała zaskoczenia, ani nie szalała z rozpaczy. Uległa jednak nagłej przemianie. Bardziej podupadła na duchu. Nawet Winston zrozumiał, że czekała na coś, co musi się wydarzyć. Robiła wszystko, co do niej należało. Gotowała, prała, cerowała ubrania, ścieliła łóżko, zamiatała podłogę, odkurzała kominek. Zawsze bardzo powoli, unikając zbędnych ruchów, jak poruszający się samodzielnie manekin. Po czym jej duże, kształtne ciało naturalnie powracało do stanu odrętwienia. Potrafiła godzinami siedzieć bez ruchu na łóżku, tuląc w ramionach jego młodszą siostrę, chorowite, cichutkie dziecko, dwu- lub trzyletnie, z twarzą tak wychudzoną, że przypominała mordkę małpki. Cho- czasem, choć bardzo rzadko, matka brała w ramiona także Winstona i długo go do siebie przyciskała, nie wypowiadając ani słowa. Choć był po dziecinnemu samolubny, rozumiał, że ma to związek z tym, o czym nie mówiła, a co miało jednak wkrótce się wydarzyć. Pokój, w którym mieszkali, był ciemny i duszny. Niemal połowę przestrzeni zajmowało łóżko przykryte białą kapą. W kominku stał palnik gazowy, jedzenie trzymali na półce, a na zewnątrz, na klatce schodowej, znajdował się brązowy kamionkowy zlew, z którego korzystali mieszkańcy kilku izb. Pamiętał posągowe ciało matki, kiedy pochylała się nad palnikiem, żeby zamieszać coś w garnku, ale przede wszystkim pamiętał ciągły głód i zajadłe, prymitywne kłótnie podczas posiłków. Ciągle natrętnie pytał matkę, dlaczego nie mają więcej jedzenia. Krzyczał i awanturował się. Pamiętał na ton swojego głosu, kiedy grz- który grzmiał czasem z niespodziewaną mocą, gdyż Winston przedwcześnie przechodził mutację. Albo próbował wzbudzić litość, żeby tylko dostać większą porcję. Matka gotowa była dawać mu więcej jedzenia. Było dla niej oczywiste, że on, chłopiec, powinien otrzymać najobfitszą porcję. Ile by mu jednak nie nałożyła, i tak żądał więcej. Podczas każdego posiłku prosiła go, żeby nie był taki samolubny i pamiętał, że jego siostrzyczka jest chora. Ona również potrzebowała jedzenia. To jednak do niczego nie prowadziło. Kiedy przestawała napełniać jego miskę, darł się jak opętany. Próbował wyrwać z jej rąk garnek i chochlę. Zabierał kawałki z talerza siostry. Miał świadomość, że obie przez niego głodują, ale nie mógł nic na to poradzić. W jakimś sensie czuł nawet, że ma do tego prawo. Dokuczliwy głód w brzuchu usprawiedliwiał go. Pomiędzy posiłkami, jeśli tylko matka nie patrzyła, plądrował liche zapasy na półce.
Któregoś dnia roz, rozdano przydział czekolady. Pierwszy raz od tygodni, albo nawet miesięcy. Bardzo dobrze pamiętał tamten bezcenny, maleńki kawałek czekolady. Dwie uncje. Wtedy jeszcze posługiwali się uncjami. Na ich troje. Logiczne byłoby podzielenie jej na trzy równe części. Nagle jednak Winston usłyszał samego siebie. Zupełnie jakby to mówił ktoś inny. Grzmiącym głosem domagającego się całej tabliczki. Matka upomniała go, żeby nie był zachłanny. Nastąpiła długa, przykra kłótnia, podczas której Winston krzyczał, płakał, protestował i targał się w kółko, wracając do punktu wyjścia. Jego maleńka siostra, trzymając się matki obiema rączkami, zupełnie jak małpiątko, patrzyła na niego z nad jej ramienia dużymi, załzawionymi oczami. W końcu matka odłamała trzy czwarte tabliczki i wręczyła Winstonowi. Resztę dała jego siostrze. Dziewczynka wzięła swoją część i gapiła się na niego tępo. Chyba nie wiedziała, co to takiego. Winston przyglądał się jej przez moment bez ruchu, po czym wyrwał kawałek czekolady z rąk siostry i czmychnął w kierunku drzwi. Winston, Winston! Wołała matka. Wracaj, oddaj siostrze czekoladę! Zatrzymał się, ale nie wrócił. Niespokojne oczy matki wpatrywały się w jego twarz. Jednak nawet w tamtym momencie myślała o tym, co musi się wydarzyć. Winston to widział, ale nie wiedział, o co chodzi. Jego siostra, zrozumiawszy, że coś jej odebrano, zaniosła się cichym płaczem. Matka otoczyła dziewczynkę ramieniem i przycisnęła jej twarz do swojej piersi. Coś w tym geście zdradzało, że siostra umiera. Winston odwrócił się i uciekł na schody. Czekolada zaczynała kleić mu się do palców. Nigdy więcej nie zobaczył matki. Kiedy pożarł czekoladę, poczuł się trochę winny. Dlatego przez parę godzin włóczył się ulicami, aż głód przygnał go z powrotem do domu. Jednak gdy wrócił, matka już znikła. W tamtych czasach tak po prostu było. W pokoju nie brakowało niczego, poza matką i siostrą. Nie zabrali żadnych ubrań, nawet płaszcza matki. Do dzisiejszego dnia nie mógł mieć pewności, że ona nie żyje. Całkiem możliwe, że zesłano ją do obozu pracy przymusowej. Co do siostry, mogła zostać umieszczona, jak to zrobiono z Winstonem, w którejś z kolonii dla bezdomnych dzieci, zwanych ośrodkami odzysku, powstałych po wojnie domowej. Ewentualnie wywieziono ją do obozu razem z matką lub pozostawiono gdziekolwiek na śmierć. Senne obrazy nadal były żywe w jego umyśle, zwłaszcza ten otaczający opiekuńczy gest ramienia, w którym zawierał się cały sens wspomnienia. Przypomniał sobie inny sen sprzed dwóch miesięcy. Gdzieś w przepastnej otchłani pod Winstonem na tonącym statku siedziała matka. Dokładnie w takiej samej pozie, w jakiej wcześniej widział ją na zasłanym białą kapą łóżku z tulącym się do niej dzieckiem. Opadała wciąż głębiej i głębiej na dno.
Nadal jednak patrząc na niego przez ciemniejącą wodę. Opowiedział Julii historię zaginięcia matki. Nie otwierając oczu, odwr- obróciła się, żeby się wygodnie ułożyć. Założę się, że byłeś małym potworem, powiedziała obojętnie. Wszystkie dzieci to potwory. Tak, ale w tej historii chodzi o coś innego. Po jej oddechu poznał, że znowu zasypia. Chciałby dalej rozmawiać o swojej matce. Z tego co pamiętał, nie była żadnym, w żadnym wypadku kobietą niezwykłą, ani tym bardziej szczególnie inteligentną. Cechował ją jednak pewien rodzaj szlachetności i czystości. Po prostu dlatego, że dochowywała wartości, wierności swoim wartościom. To, co czuła, było szczere, nie podlegało zewnętrznym wpływom, nie przychodziło jej do, gło- do głowy, że nieefektywność jakiegoś działania automatycznie odziera je z wszelkiego znaczenia. Jeśli się kogoś kochało, to się kochało. Jeśli, jeśli nie miało się niczego innego do zaoferowania, nadal można było dać miłość. Kiedy cała czekolada została zjedzona, matka otuliła dziecko ramionami. To niczego nie zmieniało, niczemu nie służyło, nie przybyło do tego czekolady. Jej gest nie mógł chronić przed śmiercią ani dziecka, ani jej samej. Był to jednak jej naturalny odruch. Dokładnie tak samo uchodźczyni, przed, uchodźczyni na łodzi otoczyła chłopca ramionami, co było równie skuteczną ochroną przed pociskami jak kartka papieru. Partia robiła coś okropnego, wmawiała ludziom, że ich zwykłe uczucia i instynkty nie mają żadnej wartości, jednocześnie odbierając im wszelką władzę nad światem materialnym. Kiedy wpadło się w łapska partii, nie miało żadnego znaczenia, co człowiek czuje, a czego nie czuje, co robi, a przed czym, przed czym się powstrzymuje. Niezależnie od wszystkiego, taka osoba znikała i nikt nie słyszał więcej ani o niej, ani o żadnych jej uczynkach. Usuwano ją z nurtu historii, upewniając się, że nie pozostawiła po sobie żadnego śladu. A jednak zaledwie dwa pokolenia wcześniej ludzie nie myśleli w ten sposób. Nie zależało im na zmienianiu przeszłości. Kierowali się indywidualnymi wartościami, których nie kwestionowali. Liczyły się osobiste więzi, bezbronne gesty, objęcia, łzy, słowo wypowiedziane do umierającego. Te rzeczy miały charakter autoteliczny. Nagle dotarło do Winstona, że prole wciąż trwali w tym stanie. Nie byli lojalni wobec partii, ani wobec idei, ale wobec siebie nawzajem. Pierwszy raz w życiu nie gardził prolami. Zrozumiał, że nie byli tylko tępą siłą, która pewnego dnia eksploduje i doprowadzi do odnowy świata.
Prole pozostali ludźmi, nie stwardniali od środka. Nadal kierowali się prostymi uczuciami, których on musiał świadomie uczyć się od nowa. Myśląc o tym, przypomniał sobie pozornie bez związku oderwaną ludzką dłoń, którą kopniakiem strącił do chodni- z chodnika do rynsztoka, jakby to był liść kapusty. Prole są ludźmi, odpowiedział na głos. My ludźmi nie jesteśmy. Dlaczego nie? Spytała Julia, która znów się przebudziła. Winston zastanawiał się przez chwilę. Przyszło ci kiedyś do głowy, powiedział, że najlepiej dla nas byłoby po prostu stąd wyjść, zanim robi się za późno i już nigdy się nie spotkać? Tak, kochany, przyszło mi do głowy parę razy, jednak mimo wszystko nie zamierzam tego robić. Mamy szczęście, powiedział, ale ono już długo nie potrwa. Jesteś młoda, wyglądasz zwyczajnie, niewinnie. Jeśli będziesz trzymała się z daleka od ludzi, tak jak ja, możesz żyć przez kolejne pięćdziesiąt lat. Nie, wszystko przemyślałam. Zrobię to samo, co ty. Nie bądź takim pesymistą. Umiem przetrwać i jestem w tym dobra. Będziemy razem przez kolejne pół roku, może rok, nie wiadomo. Na końcu na pewno nas rozdzielą. Zdaję sobie sprawę, jak bardzo będziemy samotni, kiedy nas złapią, nie będziemy mogli nic zrobić dla siebie nawzajem. Dosłownie nic. Jeśli się przyznam, zastrzelą cię. Jeśli się nie przyznam, i tak cię zastrzelą. Nie będzie takiej rzeczy, którą mógłbym uczynić lub powiedzieć, albo, mo, albo której mógłbym nie powiedzieć, żeby opóźnić twoją śmierć choćby o pięć minut. Żadne z nas nie będzie wiedziało, czy to drugie jeszcze żyje. Będziemy całkowicie bezsilni. Ważne jest tylko to, żebyśmy się wzajemnie nie zdradzili. Choć i to nie zrobi żadnej różnicy. Jeśli chodzi o przyznanie się do winy, powiedziała, zrobimy to oczywiście. Każdy się przyznaje. Nie ma na to rady. Będą cię torturować. Nie, nie o to mi chodziło. Przyznanie się do winy nie oznacza zdrady. To, co powiemy, nie będzie miało znaczenia. Liczy się to, co czujemy. Jeśli sprawią, że przestanę cię kochać, to będzie prawdziwa zdrada. Zastanowiła się. Nie mogą tego zrobić, powiedziała w końcu. To jedyne, czego nie mogą nam zrobić. Mogą zmusić cię do powiedzenia czegokolwiek, ale nie zdołają przekonać cię, żebyś to uwierzył. Nie mogą znaleźć się wewnątrz twojej głowy. Nie, powiedział nieco pogodniej. To prawda, nie mogą. Jeśli czujesz, że zachowanie człowieka stanowi wartość samą w sobie, nawet jeśli nie przynosi żadnych praktycznych korzyści, to znaczy, że ich pokonałaś.
Pomyślał o teleekranie, którego uszy nigdy nie zasypiały. Mogli szpiegować każdego w dzień i w nocy, ale zachowując jasność umysłu, dało się ich przechytrzyć. Przy całym swoim sprycie nadal nie umieli odgadnąć, co ludzie myślą. Być może udawało im się to, kiedy już dostali człowieka w swoje ręce. Nikt nie wiedział, co się dzieje w Ministerstwie Miłości. Można się było jednak domyślać. Tortury, otumanianie rozmaitymi substancjami, czuły sprzęt rejestrujący reakcję układu nerwowego, stopniowe niszczenie człowieka przez bezsenność, izolację i niekończące się przesłuchiwania. Przesłuchania. Z całą pewnością nikt nie był w stanie ukryć żadnych faktów. Fakty da się ustalić poprzez dochodzenie albo wycisnąć z człowieka torturami. Jeśli jednak stawka nie sprowadza się do przeżycia, tylko do zachowania człowieczeństwa, co z tego wynika? Przecież nie mogą zmienić ludzkich uczuć. Co więcej, nikt sam nie może zmienić własnych uczuć, nawet gdyby tego chciał. Mogą odsłonić najdrobniejsze szczegóły wszystkiego, co się y, zrobiło, powiedziało lub pomyślało, ale tego, co rozgrywa się w głębi ludzkiego serca i co dla nas samych jest tajemnicą, tego dosięgnąć nie mogą.